Więc jeszcze raz. Popatrzcie, ja tu mam trzy siódemki, nie? Dla kogoś to będą szczęśliwe trzy siódemki. <laughs> Nic nie ma. Nic nie ma.
Dwieście dwadzieścia jeden.
dwieście dwadzieścia jeden tysięcy ludzi teraz patrzy, jak wytrzepuję coś z rękawa. Będę losował ze środka. Serce mi dopierdala tak, że nie dziwię się, jak je słychać przez krawatówkę. Lewa ręka, ze względu na to, że na prawej jest bransoletka. Lewa łapa, nic w niej, nic pomiędzy nią. Mogę?
Tak, poprosimy, tak.
Uwaga. Głowa do góry, totalnie nie zwracając uwagi na to, co będę stamtąd wyciągał. Jest jeden?
Jest jeden.
Uwaga. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. Czytam. G jak Grażyna, trzy, Grażyna, Tomasz. G trzy G T. W jakimś domu w tym momencie w Polsce wybuchła kurwa bomba.
Aleksander.
Mężczyzna Aleksander. Aleksander!
Dwieście dwadzieścia pięć.
dwieście dwadzieścia pięć tysięcy ludzi jest na live'ie. Aleksander. Odbierz telefon, Aleksander.